Siemano widzowie, w tym filmie, tak jak obiecałem, będę otwierać zestaw w Lego Minecraft The Movie. Boże, pierwszy czep poszedł, teraz drugi, to będzie problem. Boże, muszę to tutaj rozerwać. O. Dobra, są chyba raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć worków dla takiego małego zestawu. No dobra, no to co widzowie? Ja zacznę składać z wami instructions, animations. I'm M C. A po polsku zwał mnie Steve. To jest podstawka chyba fightu tego, co będą się bić. Widzu, widzu, zostaw łapkę, suba i no i napisz komentarze, a ja zacznę nagrywać już coraz więcej filmów i bardziej regularnie. Tu, tu. Zwą mnie Steve. Dobra, pierwsza figurka z, złożona. Teraz, teraz zacznę budować. A, jeszcze jeden woreczek mały. Zwą mnie Steve. O. Tu. Tum, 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 saur. Tu. Dobra, i kolejna stronka. Dobra.
Widzowie, widzowie, widzowie. Jakie to jest trudne. Nie no, łatwe. A co mam powiedzieć o lamie, widzowie? Ja tutaj szybko, bo teraz sobie przełożę instrukcję na inne miejsce. Będę do was ciągle gadać regularnie. Tu. Tu. Dobra, tu. Tu. Będę co chwilę wam robić update'y z tej budowli. Tak jakby. Nie codziennie takie update'y, tylko teraz na tym filmie. Tak, najwięcej będę składa. Pyk. I teraz kolejne. Dobra. To tu. Zobacz, czekajcie, <laughs> muszę się poprawić. Dobra, widzowie. Teraz to tak, to tu. Tu. Boże. O, widzowie, ukuła mnie budowla. Kuje. Kaktus nie kuje, ale kuje. Dobra, pora odłożyć. Raz, dwa, trzy, cztery. Albo nie wiem, czekajcie widzowie. Zrobię tak o, żebyście widzieli też instrukcję. Jak widać instrukcję, no to dobrze. Albo tutaj przybliżę wam. Cztery takie elementy. Dodać do tego dwie takie. Dobra. Zacznę już budować, a nie gadać. Dobra.
Poznaj Elektrowit od Activision. Twój sposób na pełne nawodnienie i energię.
Dla aktywnych z witaminą C. Dla diabetyków bez cukru. Dla seniorów z ekstraktem z pestek winogron.
Realme czternaście Pro Series. Potrójny Flash Magic Glow.
Tak.
Smartfon z serii Realme czternaście Pro i odbierz do czterystu złotych zwrotu na konto. Smartfony Realme. Moja kawa? O intensywnym aromacie.
Realme.
Zaskakująca.
I pora zbudować jeszcze jedno takie, no to szybko mi zajmie. Może. Już na, na, na start już nie pamiętam. Lol.
Przyjemnie.
A bo tam było napisane dwa iks, a ja, <laughs> ja nie zauważyłem.
Schody. Powoli, powoli.
Tak z kolei więcej. Dobra, tu.
Idziemy szybciej. Nowe miejsca dla małych.
Spotkała Cię trudna sytuacja życiowa? Niedożywienie? Nie musi tak być. Program Fundusze Europejskie na Pomoc Żywnościową to wsparcie dla osób w potrzebie. Pozwól sobie pomóc. Zgłoś się do organizacji partnerskiej lub ośrodka pomocy społecznej. Otrzymasz paczki żywnościowe, ciepłe posiłki, a także indywidualne wsparcie życzliwych osób. To więcej niż jednorazowa pomoc. Przyjdź po wsparcie lub powiadom osoby w potrzebie.
Dobra, widzowie.
Więcej na pomoc żywnościowa kropka gov kropka p l.
Tu. Tu. A.
Już jutro. Dzień Disneya w Polsacie.
Nareszcie poznamy tego najlepszego z najlepszych.
Teraz będzie masakra. Najgorsza informacja jest taka, że jeden z nich odpadnie. Cisnę do samego końca.
Tu. Tu.
Kawę?
Dobra. Tu.
To?
Dobra. Więc teraz powinno być chyba to tu, jeśli dobrze wiem. Tak. Widać, że... Jak coś nie składałem tego nigdy, więc nie wiem, ale widziałem na filmach, że to jest takie coś, więc mogłem się tego spodziewać.
Się nie przestrzega zasad. Kino akcji na najwyższych obrotach. Jason Statham.
Dobra. I teraz tu, tu. Dobra. Dobra, Tu. Zobacz, fight jest większy. Coraz, coraz większy.
Kabaretka dwa. Jedziemy po bandzie.
Chicken Ducket. I zapasówki idą koło Steve'a. O! O, M. O, M. Steve. Chicken Ducket. Boże. Steve, nie wjeżdżaj mi moją kamerkę. Teraz pora to odłożyć na bok. Te papierki też. Papierek do papierka. Cukierek do cukierka. Dwójeczka.
Filmowy. KumpleMc. Sprawdzić Ferrero Rocher.
Dobra.
Ostatnio mówiła, że
Chicken Nugget.
i pościgi.
Ale zobaczyła kaskadera i taka akcja ją kręci.
Box. Oglądaj Kaskadera i inne hity Już dziś
Dobra. Fight chicken. Chicken Nugget. Na razie, na razie nie złożyłem tej figurki. No nie tak, że ją złożyłem, widzowie. Nie no, złożyłem ją, ale na razie tego <laughs> nie zrobię. Wiem, że o tym myślicie, co ja chcę zrobić, a jak ktoś nie myśli, nie wiem. To nie wiem, czy w ogóle wie, co to Minecraft ta osoba.
Wsparcie firmy, pomoc
A dla nas kupił? Super. Ja mam
Dobra. Chicken Nugget.
Szybki i prosty sposób na bezpieczeństwo. Wejdź na oponeo kropka p l i zmień opony na lepsze w dwadzieścia cztery godziny.
Dyson V piętnaście Submariner ma potężną moc ssania i funkcję aktywnego mycia.
Dobra, ja widzowie już w ogóle prawie zapominam, żeby do was gadać.
Zapobiega niepilnemu namoczeniu podłogi, pozostawiając ją czystą i lśniącą. Myje czystą wodą przez cały czas sprzątania.
Jedno urządzenie i cztery elektroszczotki do dokładnego sprzątania.
Tu. Tu.
Potężna moc ssania Dyson oraz swój styl elektroniką Poznaj całą ofertę urządzeń do sprzątania na mokro.
Fight Chicken Draken.
Kupmy Dyson kropka p l. O takim patencie jeszcze nie słyszeliście. Potrzebna nam będzie fantazja. Zaufajcie, nie mieszajcie.
Dobra.
O nie, nie. Przepis na dziś. Mieszamy ile wlezie.
A wy jaką fantazję wolicie? Teraz nowość. Fantazja z M and M'sami. W mojej pracy wygląd ma duże znaczenie.
Dobra. Tu.
Dbam o swoje włosy, paznokcie.
Teraz Chicken Draken.
Chcę zachować młody wygląd. Ale wiem, jak ważne jest wsparcie od środka. Dlatego stosuję Skrzypowita czterdzieści plus. Dla mocnych włosów, gładkiej skóry i zdrowych paznokci. Skrzypowita czterdzieści plus to unikalna kompozycja naturalnych wyciągów roślinnych, wzbogacona o kwas hialuronowy i kolagen. Skrzypowita. Jesteś piękna.
Persil.
Tu, tu.
Bez względu na to, jak trudny był mecz, żel Persil zapewnia głęboką czystość prania i higieniczną czystość pralki.
Tu.
Persil. Obietnica głębokiej czystości.
Połowę chicken odkładamy. I teraz składamy
Zawsze dajesz z siebie wszystko.
coś innego.
Od początku wspieram jego odporność od wewnątrz. Dlatego dziś jesteśmy gotowi na wspólne odkrywanie świata. Dążąc do ideału, jakim jest mleko matki, stworzyliśmy kompletną kompozycję Bebiloon dwa, zawierającą składniki naturalnie występujące w mleku matki, w tym immunokompozycję, składniki, tak jak w mleku matki wspierają odporność.
Tu. Widzowie.
Bebilon dwa wspiera wzrost i odporność.
Fight Chicken Draken.
Numer jeden w Polsce rekomendowany przez pediatrów. Numer jeden w wyborze mlek karmienia piersią. Co robi twoja babcia?
Ktoś będzie zjeżdżał z turbo grawitacji! Burger McCrispy z chrupiącym i soczystym kawałkiem kurczaka schrupie całą uwagę.
To był najodważniejszy zjazd, jakiego nie widziałam.
Tuńczyk Rio Mare w oliwie z oliwek. Różowy kolor. Apetyczny zapach. Jędrna, ale delikatna konsystencja. Doskonały smak wymaga niewiele. Rio Mare. Prawdziwy włoski smak.
Dobra, teraz potrzebujemy fightu.
Stosowana regularnie zapobiega nawrotom choroby.
Szybko. Więc it's fight Chicken Draken?
Może to maksymalnej dawki leku. Przy braku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wakacje. No, pojechałoby się.
Chicken Draken.
Nie.
Mm. Dobra, ale teraz odwaliłem.
Velocity możesz mieć bo tylko chcesz.
Chodź tu, Steve. I'm, I'm Steve.
Dziesięć nawet
Już dwie figurki się uzbierały, widzowie.
jest.
Najbardziej
O, o, technik, moje ulubione, co może mi dać? No kolejny dzień, nie myślę, tylko to biorę, po prostu to życie trzy razy na to. I za wiele gadam, dużo robię. Ja się najlepiej na świecie, bo dobrze jest lepiej, żaden celebryta nie świecę, ja lecę z vibe.
Darmowa dostawa z Amazon kropka p l. Oryginalna rozrywka.
Dobra.
Masz to w Amazon Prime za czterdzieści dziewięć złotych na rok.
Pyk.
Sponsorem programu jest organizator wycieczek objazdowych po Europie i krajach egzotycznych Biuro Podróży Rainbow.
Bombardillo krokodil.
Przyjemnych chwil z porannym programem życzy jego sponsor, producent kawy Eduscho Family.
Sponsorem programu jest Monument Films, dystrybutor filmu Hit Pig, Świniak Zawodowiec.
Cześć. Możesz to wyłączyć? Pewnie. Dziękuję. Już prawie kończę. Nie śpiesz się. Ładne.
Dobra, widzowie, teraz składam drugą kostkę. Druga kostka, trzecia, czwarta, piąta, szósta, ósma, dziewiąta, dziesiąta.
Czy ja Potrzebuję doniczki. Jakiej wielkości?
Jakby było dziesięć milionów kostek, to bym się załamał.
Chyba taka byłaby odpowiednia. Właśnie taka, do drzewek bonsai. Otwieramy sklep naprzeciwko. Wspaniale. Witam nowych sąsiadów. Dzięki. Uwielbiam bonsai. Są takie dopracowane. Niedługo otwieramy. Powinno ci trafić. Poznasz moją wspólnikę. Jak na razie nie znam jeszcze ciebie. Przepraszam. Daniel LaRusso. Jessica Andrews. Czy to ty?
Może już nawet zapomniałam, jak to się buduje.
Tak, to ja. A gdzie ten mężczyzna? Pewnie u Elizabeth. Przykra sprawa.
To tu...
Wróćmy do doniczek. Mam pomysł. Czy dałoby się narysować małe drzewko na doniczce?
Co ja miałam zrobić?
Pewnie.
Gdzie tu jestem?
Jestem filmowcem.
Klocek.
Rysuję ci, jak ma wyglądać. Przepraszam, ale muszę załatwić tego faceta. Rozumiem.
Nie gadajcie, widzowie, że brak dwóch klocków.
To nie będzie. Do zobaczenia. Kiedy? Co innego. Wieczorem jesteś zajęty? Nie. W takim razie wpadnę do ciebie. Jeśli nie masz nic przeciwko. O siódmej? Dobra, spróbujmy.
No i piszę dwie sztuki, no lol.
Mieszkam na górze. Będzie szatnią. Dobra, na górze o siódmej.
Dobra, widzowie, nie wiem, nie wiem, gdzie podziałem te klocki, albo nie ma.
Poradził pan sobie?